Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam zegarek Casio G-Shock MUDMASTER G W G dwa tysiące myślnik jeden A trzy. Jest to drugi już Mudmaster G W G dwa tysiące, który mam przyjemność przedstawić Wam na, Wam na moim kanale. Ten konkretny egzemplarz otrzymałem od kolegi Kamila z forum, za co mu serdecznie bardzo dziękuję, za umożliwienie mi właśnie zaprezentowania jego zegarka. Jest to zegarek nowy, może noszony dwa trzy dni maksymalnie. W zasadzie nie posiada żadnych śladów użytkowania. Jeżeli chodzi o taką pełną recenzję mojego autorstwa zegarka G W G dwa tysiące, to zapraszam do zapoznania się trzy czy cztery filmy wcześniej z modelem jeden A pięć, tym piaskowym. Natomiast tutaj skupimy się po prostu bardziej na aspektach estetyczno-kolorystycznych, ponieważ no, recenzowanie dwa razy tego samego zegarka miałoby się z celem. No i oczywiście zrobimy sobie jeszcze porównanie z innymi zegarkami. Zatem do rzeczy. W jeden A pięć mieliśmy do czynienia z czarnym bezelem, czarną koronką i ogólnie był utrzymany w ciemniejszej kolorystyce, gdzie kontrastem był właśnie jasny pasek. Tu jest przeciwnie. Tutaj karbonowe części są oczywiście takie same, natomiast pasek jest ciemny, jest ciemnozielony. Tak wyglądają tutaj napisy na pasku: Mud Resist, Triple Sensor, Multiband six, Tough Solar. Co zwraca uwagę, to jest inna struktura paska niż w G W G tysiąc, jak również bardzo fajnie wyglądają te napisy. Ten żółty z zielonym bardzo ładnie ze sobą kontrastują. Jednocześnie zwraca uwagę bardzo wysoka precyzja wydruku, nadruku tych, tych napisów. Przyjrzyjmy się temu, teraz temu dobrze z bliska. No naprawdę uważam, że robi, robi to robotę. To, to jest jeden z jakby ze sposobów chociażby odróżnienia podrobionego zegarka od oryginalnego. W podróbkach nigdy te, te nadruki, te napisy nie są tak, tak pięknie docięte, tak, tak czytelne. Także to jest jeden właśnie z aspektów, które no poza oczywiście źródłem pochodzenia zegarka, mówią nam, że mamy do czynienia z zegarkiem oryginalnym. Chociaż oczywiście cech może być więcej, bo i podróbek jest niestety dużo. Jeszcze G W G dwa tysiące nie widziałem, ale G W G tysiąc wiem, że podrabiają, więc też trzeba na to zwracać uwagę. Zwłaszcza tą uwagę kieruję do użytkowników początkujących, którzy nie siedzą na forach internetowych, nie naoglądali się setek zdjęć tych zegarków, tylko chcą sobie go kupić i yy, mogą się naciąć. Niestety no, dużo jest takich przypadków, także zwracam na to uwagę. Tutaj mamy z kolei napis Forged Carbon, czyli utwardzany, hartowany karbon, tak by to można określić. Są to te elementy tutaj, które zastąpiły, można powiedzieć, klasyczny poliuretanowy bezel. Gdy weźmiemy dla porównania zegarek Model poprzedni, czyli G W G tysiąc, nawiasem mówiąc, oba są w wersji jeden A trzy, czyli tej z zielonym paskiem, przy czym u mnie ten w prawej ręce, który trzymam, jest moim osobistym zegarkiem. Wymieniłem właśnie ciuszki na Maharishi i tutaj Maharishi właśnie są takie zielono-czarne. Oryginalnie był właśnie mniej więcej w podobnym kolorze pasek. No i tu też widzimy, że jakość nadruku no nie pozostawia nic do życzenia. Bardzo ładnie wszystkie napisy wyglądają, bardzo, bardzo ładnie te litery są wydrukowane. Tutaj natomiast moim zdaniem fajniej się prezentują te napisy. No taki naprawdę fajny, taki techniczny, roboczy wygląd mają, troszeczkę jak na skrzynkach z amunicją w amerykańskich. No, no wrażenie robi moim zdaniem fajne. Taki, oczywiście jest to, można powiedzieć, trochę gadżeciarskie, ale no, ludzie, którzy noszą G-Shocka i, i zwłaszcza kolekcjonują je, raczej lubią takie rzeczy, więc no, mnie osobiście to się podoba. Chociaż nie do końca, nie wiem, czy akurat nosiłbym tą wersję kolorystyczną, ale, ale podoba mi się samo to właśnie zestawienie kolorystyczne. I wracając do bezela. W G W G tysiąc mamy bezel w pełni poliuretanowy pokrywający cały front zegarka, czyli jest to jeden po prostu element. Tutaj natomiast bezel poliuretanowy zastąpiono właśnie tym utwardzanym karbonem, czyli pod bardzo dużym ciśnieniem spiekany karbon, włókno węglowe, bardzo silnie utwardzone i to wedle zamysłu producenta ma zastępować główny poliuretanowy bezel. Czas pokaże, a tak naprawdę może nie tyle czas, co rodzaj uszkodzeń, na jakie te zegarki są narażone, bo jak widzicie ten tutaj, mimo że te ciuszki już miał wymieniane, bo on kiedyś miał czarny bezel, no zdecydowanie jest nadgryziony przez ząb, może nie czasu, a, a raczej użyt-, sposobu użytkowania zegarka raczej nie oszczędzam. Czasem się gdzieś nim uderzy, czasem się gdzieś grzmotnie zahaczy. Ja się tym specjalnie przejmuję, ponieważ szkiełko jest raz, że szafirowe, a dwa, że bardzo mocno, fajnie, głęboko schowane. Tu nie jest aż tak głęboko schowane, natomiast no, jest cały czas, zobaczcie, jak na płaszczyznę szkiełka spojrzymy, to cały czas jest całkiem nieźle, nieźle zabezpieczony. Gdybyśmy położyli na płasko zegarek, to on stanie jakby to będą cztery nóżki, na których on będzie, powiedzmy, leżał sobie na płaszczyźnie. Yy, także no, czy to jest plus, czy to jest minus, ten karbon na pewno poprawia wygląd, to bez dwóch zdań. Wygląda w mojej ocenie świetnie. Yy, a gdyby coś się z nim stało, cóż, yy, pamiętajcie, że do zegarków Casio G-Shock, zwłaszcza tych wyższych modeli, można przez dość długi czas, czasem około dziesięć lat albo i więcej, czasem, czasem krócej, zależy jaki to model, wszystkie części, każdy najmniejszy element w zasadzie dostać. Prawie, znaczy prawie każdy, bo na przykład nie, nie da się dostać powiedzmy samej sprzączki do paska, nie, nie są oferowane, ale już na przykład od, od niedawna samą tą szlufkę już da się dostać jako część zamienną. To też jest taką ciekawostką. Ona niestety nie jest już tutaj metalowa jak w wersji G W G tysiąc, ale może można powiedzieć stety albo niestety, ponieważ jak widzicie, tak wygląda metalowa używana sprzączka, która po prostu jest no, schetana strasznie.
Ponieważ sprzączka akurat na nadgarstku wypada dokładnie na takiej wysokości, że jak się kładzie tak normalnie, może oddalimy tak w miarę normalnie rękę na stole, to dokładnie właśnie sprzączką kładziemy na wszystkim, na czym, na czym opieramy rękę. Zwróćcie uwagę, że na przykład w moim zegarku, mimo że jest dość mocno eksploatowany, szlufka w zasadzie no, nie nosi śladów użytkowania, bo ona do niczego nie dotyka. Jest w takim miejscu nadgarstku, tutaj mniej więcej wypada, że nią ciężko o coś zahaczyć. Ona jest w stanie w zasadzie, można powiedzieć, że idealnym niemalże, może jakieś minimalne tutaj jakieś dziabnięcie, ale to bokiem było. Natomiast tutaj, zwłaszcza na basenie gdzieś na, mur, na murku oprę rękę czy coś, no to niestety, ale rysuje się momentalnie po prostu, mimo że to jest ta, to jest to chyba ta powłoka się nazywa anodyzowanie, już nie pamiętam dokładnie, ale to jest właśnie, bo to na pewno nie jest D L C, tylko to jest zwykłe, zwykłe, zwykłe takie to pokrycie I P to się chyba nazywa i jak najbardziej jest to solidne, ale do pewnego momentu. No, w momencie zetknięcia z ostrym murkiem, czyli z takim no, chropowatym betonem, no to niestety powłoka koloru ustępuje i oddaje, że tak powiem, pierwszeństwo murkowi. Wracając do G W G dwa tysiące. Zwróćmy uwagę też jeszcze na w zasadzie pierścień bezela, no tak można to nazwać, bo bezel powiedzmy to jest ten element frontowy, ale również Casio nazywa bezelem ten duży pierścień, który, na którym mamy napis G-Shock. I tutaj jest bardzo ciekawie on wykończony, co mi się bardzo, bardzo w nim podoba. Zwróćcie uwagę, w momencie, gdy patrzymy sobie na ten napis G-Shock, to tło tego napisu jest takie satynowane, matowe, ale tu nawet widać bardzo dobrze dzięki temu mój odcisk palca, bo gdzieś dotknąłem o tu w tym miejscu, a tutaj z kolei, no nie, a i teraz dla, dla sobie dla różnicy, dla wyłapania tej różnicy przypolerujemy. I teraz zobaczcie, ten fragment bezela tutaj, również gdzieś tutaj chyba z boku tak były takie fragmenty, on, a tutaj w tych miejscach, o, on jest wykończony na wysoki połysk. O, o te, o te fragmenty mi chodziło tu w tym miejscu i w tym miejscu. Tu już jest je trochę trudniej dopolerować, bo ciężko jest się tutaj dostać, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda ten wypolerowany element. To jest właśnie coś, co ja bardzo lubię w zegarkach Casio G-Shock, zwłaszcza tych z wyższej półki, mianowicie taka dbałość o detale. Różne sposoby wykończenia tego samego elementu. Zobaczcie, jak spojrzymy teraz na tą ściankę bezela, tego metalowego, znowu jest on taki, taki satynowany, taki, taki matowy. Tu mamy ten błysk piękny, tutaj mamy znowu macik i na wewnętrznym pierścieniu, tym, na którym mamy odchyłkę, zobaczcie, te plus osiem, plus sześć, plus dwa, minus i tak dalej, mamy i opisy przycisków, mamy znowu taki, taki błyszczący, błyszczący sposób wykończenia. Tu akurat tego nie polerowałem, takie widać jakby kropeczki na zbliżeniu.
Nie wiem, czy to teraz widzicie, powoli postaram się to pokazać. O, natomiast widzimy, że to jest właśnie wykończone na wysoki połysk. Sam moduł zegarka, jeśli chodzi o elektronikę, on ma inny symbol niż w G W G tysiąc, ponieważ tutaj moduł opatrzono numerem, zaraz go tu znajdziemy, pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem, podczas gdy to jest pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt trzy, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dokładnie, zobaczcie tutaj w rameczce pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt trzy, ale pomimo faktu, że one mają różne numery, one mają tak naprawdę identyczny rozkład tarczy. Zwróćcie uwagę, że wskazówka trybów jest dokładnie w tym samym miejscu. Mało tego, że jest w tym samym miejscu, to również pod takimi samymi kątami ma rozpisane wszystkie funkcje. Bo czasami bywa tak, że na przykład w różnych ProTrekach czy różnych zegarkach z podobnymi modułami wskazówka trybów na przykład ma inne skoki funkcji, czyli tutaj mamy, pokonuje mniejszy kąt, w, in-, w jednym modelu, w innym większy, a sam moduł jest taki sam. Tu natomiast w zasadzie wszystko jest identyczne, czyli wyświetlacz w tym samym miejscu, wskazówki dokładnie tak samo rozplanowane, zwłaszcza jeśli chodzi o wskazówkę trybów. Nawet większość napisów na tarczy jest dokładnie w tych samych miejscach, jak chociażby Tough Movement i Triple Sensor jest dokładnie w tym samym miejscu wypada. Co dalej? Nie ma, zobaczcie, zwróćcie uwagę, że nie mamy, nie, przepraszam, nie, to mój błąd, sorry. Pierścień, tu jest na przykład różnica w budowie taka, że pierścień z skrótami stref czasowych jest, jest na zewnętrznej stronie, tu natomiast on kryje się już pod szkłem, przez co jest dużo mniej widoczny. Ja zapomniałem o tym, że tak samo było przecież w jeden A, wersji jeden A pięć, którą już Wam prezentowałem, co powoduje, że szkiełko jest nieco, nieco wyżej i w mojej ocenie jest nieco bardziej podatne na zarysowania. Z drugiej zaś strony pamiętajmy, że jest to cały czas szafir, więc szafir jest to, to najtwardszy rodzaj szkiełka, jaki można spotkać w zegarkach Casio G-Shock i zarysowanie jego jest moim zdaniem naprawdę trudne. Już prędzej ono po prostu pęknie, aniżeli się zarysuje, bo jest, no wiadomo, im coś bardziej odporne na zarysowanie, tym bardziej kruche. Tutaj jeszcze w tym egzemplarzu pragnę zwrócić Waszą uwagę na bardzo fajną rzecz, która mi się naprawdę, naprawdę podoba. Mianowicie ten zegarek. Postaram się Wam go tak pokazać dokładnie prostopadle, przez chwilę go trzymać. Patrzcie teraz, co pokazuje sekundnik. Sekundnik trafia po prostu idealnie w indeksy. Nie pomija, jakby nie mija się w żaden sposób czub-, czubkiem wskazówki z indeksami. Idealnie pokrywa się ze środkiem każdego indeksu, co mi osobiście bardzo, bardzo się podoba. Ja zwracam na to zawsze baczną uwagę i niestety w moim, w moim G W G tysiąc, tutaj na przykład w tym fragmencie tarczy, o ile on się troszeczkę mija, jakby wyprzedza indeksy, o tyle tutaj w G W G dwa tysiące on trafia po prostu idealnie. No, czyli jakby właściciel tego zegarka no, trafił w bardzo fajny, idealny egzemplarz. Od razu mówię, że nie jest to uzależnione od modelu czy jakiegoś innego czynnika, tylko niestety od egzemplarza. Dwa identyczne egzemplarze mogą mieć totalnie różne jakby celowania tych indeksów. Mało tego, niektóre na przykład potrafią celować na połowie tarczy, na połowie krzywo krzywo wskazywać indeksy, a inne właśnie tak jak ten, idealnie na całym obwodzie tarczy trafiają w indeksy, no co moje oko osobiście bardzo, bardzo cieszy. Aczkolwiek no nie jest to niestety mój zegarek. Co dalej? Przyciski, słuchajcie, przyciski są naprawdę fajne. Co jest, co mi się w nich podoba, bardzo lekko pracują. Nie pamiętam teraz szczerze powiem, jak było w A pięć, które też Wam prezentowałem, ale chyba też było lekko. Moim zdaniem, nie wiem, czy, one, czy zmieniona jest ich budowa, bo teraz nie, nie przypominam sobie, ale w moim G W G tysiąc przyciski pracują nieco ciężej. Tutaj to naciskanie przycisku jest naprawdę, no, może i podobne, ale, ale no, wrażenie jest takie, że naprawdę lekko chodzą, słuchajcie. To jest takie, no, bardzo przyjemnie. To jest bardzo przyjemna praca, bardzo przyjemna jest praca tych przycisków. Oczywiście tutaj przytrzymanie mode powoduje powrót do trybu timekeepingu. W momencie, gdy tryb timekeepingu się pojawia, tutaj ta literka H jakby na negatywowym tle odzwierciedla nam poziom naładowania baterii, czyli high. A zobaczmy sobie przy okazji u mnie, bo nawet nie pamiętam. Przytrzymajmy, czy też jest H? Tak, też jest high. Czyli oba zegarki są naładowane na od osiemdziesięciu pięciu do stu procent poziomu baterii. Zwróćmy uwagę jeszcze tutaj na ten przycisk, przycisk do podświetlenia. Zwróćmy sobie na niego uwagę z bliska. Bardzo ładne wykonanie przycisku, nietuzinkowe, z takimi trzema ścięciami, bo tu generalnie dużo detali jest właśnie w takim jakby wzorze trójkąta, albo po prostu może nie tyle trójkąta, co, co po prostu są jakieś akcenty co sto dwadzieścia stopni. Podobnie te przyciski, tylko te przyciski są wszystkie cztery identyczne, więc tutaj nie ma w nich jakichś tutaj, nie wiem, tak jak czasami w niektórych bywa, że jeden przycisk jest inny, a trzy pozostałe yy, takie same. Tak tutaj te przyciski, wszystkie cztery są takie same, jeśli chodzi o te boczne funkcjonalne, ale wszystkie właśnie mają takie, pojed-, takie drobne akcenty co sto dwadzieścia stopni, tak, takie właśnie jakieś ścięcia, faski czy coś takiego. I podobnie zobaczcie, koronka też w trzech miejscach ścięcia, tutaj takie, takie łukowate i w trzech miejscach kropki. Ja uważam, że ta koronka sama w sobie, jak na taki pancerny zegarek, to jest takie małe dzieło sztuki. Naprawdę, dzieło sztuki użytkowej oczywiście. Naprawdę ładnie projektant to zapro-, zaprojektował. Ktoś, kto, kto jakby myślał nad designem tego zegarka, wykonał w, w mojej ocenie kawał dobrej roboty. Co ważne jeszcze, jeśli chodzi o budowę tego zeg-, te, znaczy tych dwóch zegarków w porównaniu, teraz sobie troszeczkę oddalimy, grubość. O ile w-, szerokość mniej więcej wys-, i wysokość, tak jakby, czyli mam na myśli szerokość, no to oczywiście ten parametr i wysokość tą, o, to jako wysokość traktując, czyli ten lug to lug, czyli te od osi do osi mocowanie paska, tak wysokość już jest różna. Nie, nie przypomnę sobie niestety wartości tej wysokości, ja Wam ją tylko postaram się pokazać obrazowo, bo to jest moim zdaniem dużo ważniejsze.
Zobaczcie, dużo cieńszy jest zegarek yy, nowszy, czyli dwa tysiące. Wynika to oczywiście z budo-, z budowy bezela, który jest, może być, zajmować dużo mniej miejsca. Yy, tu ja myślałem na początku, że te przyciski są tak mocno wpuszczone w dół, ale nie. W, w tysiączce również są takie jakby wchodzące już w zasadzie w dekielek. I może porównajmy sobie od strony sensora, to będzie bardziej symetrycznie. O, teraz. Teraz to dobrze widać i widzimy również, że zupełnie inaczej w tych zegarkach są obudowane sensory. Yy, tutaj sensor jest przykryty taką, taką nakładką z... Chyba to jest też ten forged, forged carbon, jak oni to, jak oni to ładnie nazwali. Tak, bo widać, że to nie jest, to nie jest typowe tworzywo, ani nie jest to taka, taki poliuretan, tylko to jest twarde, więc to jest pewnie to mniej więcej podobne tworzywo, chociaż widać, że to jest na wysoki połysk, to jest matowe. Jest, jest to pewnie jakiś rodzaj włókna węglowego i do tego jest taka dodatkowa jeszcze tutaj osłona. Osłony są, nie pełnią tylko funkcji ozdobnej, ale sensor, który bada nam ciśnienie, temperaturę i tak dalej. On ma taką jakby, jest, ma taką jakby galaretkę, można powiedzieć, wpuszczoną i ta galaretka musi być dość dobrze usunięta przed mechanicznymi uszkodzeniami, ponieważ jeżeli ona jest bardzo kleista i w momencie, gdy dotknie ją coś brudnego, to no, nie należy próbować tego usuwać, ponieważ można usunąć razem z tym sensorem i sensor jest do, że tak powiem, wymiany. A wymiana to jest sto kilkadziesiąt złotych, znaczy sam sensor, więc plus jeszcze dodatkowo robota, więc nie jest to tania rzecz. Aczkolwiek no, w porównaniu do ceny zegarka to jest całkiem relaty-, relatywnie tanio. Co jeszcze? Tarcza. Jeżeli chodzi o tarczę, kontrowersyjna jest moim zdaniem, i nie tylko moim, zajrzyjcie już w komentarze pod postem zapowiadającym, pod obrazkiem, zdjęciem zapowiadającym ten film, no, wzbudza kontrowersję sama ta wskazóweczka, barom-, nie barometru, przepraszam, tylko funkcji. O ile tutaj ona raczej nie wzbudzała żadnych specjalnych kontrowersji, po prostu była jaka była, ale może też dlatego, że po prostu to był pierwszy Mudmaster i nie było z czym porównać. O tyle tutaj, no trochę w mojej ocenie jest to przekombinowane. Dużo bardziej podobała mi się ta starsza wersja wskazówki. Teraz coś, ostrość gubimy. O, mamy chyba ostrość, dobrze. Także tak wygląda wskazówka trybów. Szybkość pracy jest dokładnie taka sama. Tutaj te moduły tak naprawdę są identyczne, one różnią się tylko numerem. A dlaczego ten numer zmienili, to powiem szczerze, nawet nie wiem, bo w zasadzie ja żadnych różnic w pracy modułu nie widzę. Teraz jak spojrzymy sobie troszeczkę pod światło, zwróćcie uwagę na wyświetlacze, a konkretnie na ich kolor. O ile w G W G dwa tysiące, G W G tysiąc w mojej prawej ręce wyświetlacze zawsze były negatywowe i miały taki raczej szarawy odcień, odcień znaków, o tyle tutaj w G W G dwa tysiące W mojej lewej, lewej ręce wyświetlacz ma taki odcień bardziej zielonkawy. Co jest lepsze, co się bardziej podoba? Kwestia indywidualna, kwestia gustu. W mojej ocenie troszeczkę czytelniejszy, ale to naprawdę minimalnie, jest stara wersja, jest starszy wyświetlacz. Aczkolwiek tutaj też on ładnie się zgrywa, fajnie wygląda i nie ma w mojej ocenie na co narzekać. Wygląda po prostu, po prostu dobrze. Gdybyśmy nie mieli porównania, no właśnie mam, powiedzmy, ja mam i wy oglądając film macie ten komfort, że możecie bardzo dokładnie sobie tutaj z bliska porównać te wyświetlacze i ocenić ich czytelność. Ja może jeszcze specjalnie zamienię miejscami zegarki, żeby było niejako sprawiedliwiej, żeby można było i tak, i tak sobie zobaczyć, bo wiadomo, lampy po obu, w obu, po obu stronach stołu mam różne i to też może przekłamywać i, i sam telefon może nagrywać obie strony, powiedzmy minimalnie różnie. Także sami ocencie, który według Was jest czytelniejszy. Ten może teraz się bardziej wydawać czytelny dwa tysiące, bo z prawej strony chyba jest troszeczkę inny kąt ustawienia lampy i z tego to może wynikać. Tak spróbuję pod różnymi kątami Wam je pokazać, a Wy już sobie we własnej, na własną potrzebę ocencie. To, co jeszcze wzbudza pewne kontrowersje, to jest ta czerwona obwódka. Ona tutaj niestety na filmie wychodzi taka blado-czerwona, ale na żywo ona jest czerwona. To jest niestety zawsze przekłamanie kamery i takiego silnego, silnego sztucznego światła doświetlającego tutaj detale. Ona mi się na pewno na zdjęciach nie podobała. Natomiast jak trzymam zegarek na żywo w ręku, aż specjalnie wyglądam sobie jakby z ekranu telefonu i patrzę na niego teraz jakby bezpośrednio, to naprawdę idzie, po pierwsze idzie się do niej przyzwyczaić i nie kuje ona tak bardzo w oczy. Jest dość cienka, ona na zdjęciach, w zasadzie na renderach chyba nawet, nie wiem, czy to są zdjęcia, czy rendery, to co wszystkie sklepy internetowe i producent na swojej stronie ma pokazane, no to ten kolor jest jeszcze bardziej intensywny niż na żywo. On oczywiście na żywo jest intensywny i bardziej intensywny niż wy to widzicie na filmie, bo ja widzę wyświetlacz i widzę, jak to już będzie wyglądało na filmie, ale nie jest to jakieś takie bardzo, że się tak kolokwialnie wyrażę, oczojebne, tylko po prostu normalnie to wygląda jako taka minimalna ozdóbka, troszeczkę, ach, nie mam tutaj, nie wyjąłem, słuchajcie, G P W dwa tysiące, bo tam też jest taki pierścień, można go pokazać, ale no, nie mam go tu pod ręką, więc trudno. Więc to, co najbardziej wzbudzało moje kontrowersje, nie, nie, nie przeszkadza aż tak bardzo, jak myślałem, że będzie przeszkadzało. Jeszcze możemy sobie tutaj ten detal zobaczyć z różnych stron, bo to jest tak jakby, nie wiem, czy to jest jeden element, czy to jest jeden pierścień, bo to, to pra-, prawdopodobnie już nie jest ten element, tylko to jest element ten, tak sądzę. Aczkolwiek uczciwie uprzedzam, że nie rozbierałem tego zegarka i nie planuję tego robić, bo nie jest mój. Nie zamierzam nim grzebać, no bo to raczej właściciel by sobie tego nie życzył, poza tym po co cokolwiek, jakieś, jakiekolwiek ślady na wkrętach zostawić, czy, czy, czy śrubach, czy gdziekolwiek. Nie musimy tego robić. Ale kto wie, może kiedyś taki film powstanie, jak gdzieś trzeba będzie na przykład wymienić sensor, który ktoś zbyt intensywnie czyścił.
No to jeszcze przejdźmy już na koniec do dekielka. Oczywiście taki sam dokładnie dekielek jest w wersji jeden na pięć, który, którą już Wam prezentowałem, ale no przyjrzyjmy się dla, dla jakby już spełnienia tej formalności, a potem jeszcze sobie, mam nadzieję, jak nie zapomnę, pasek obejrzymy w detalach. O, zobaczmy sobie go z bliska. Słuchajcie, co mamy. Bardzo ładnie tutaj laserowo wycięte wszystkie napisy. Jak widzimy, zegarki już nie są produkowane w Japonii, jak pierwsza seria Mudmasterów G W G tysiąc, tylko są nawet nie są made in Thailand, tylko cased in Thailand, co oznacza, że prawdopodobnie części są produkowane w Japonii, natomiast już samo składanie zegarka odbywa się w Tajlandii. Ja osobiście nie dostrzegam różnic pomiędzy zegarkami złożonymi w Tajlandii, bo chyba Tajlandia jest w tym momencie drugą po Japonii, jeśli nawet nie pierwszą, jeśli chodzi o ilość składanych zegarków, natomiast drugą, jeśli chodzi o, jakby to powiedzieć, prestiżowość, tak bym to, prestiż, no nie wiem jak to, jak to ująć fachowo, żeby to źle nie zabrzmiało. W każdym razie, jeżeli mówimy o najdroższych zegarkach Casio G-Shock, są one produkowane w fabryce Yamagata w Japonii. To jest ta główna fabryka od tych najdroższych, czyli od M R G, M T G. Chociaż M T G to też nie wiem, czy nie wszystkich, ale, ale M R G na pewno są, M R G, czyli tej topowej linii, one są na pewno produkowane w fabryce w Yamagata. Wszystkie chyba, nie wiem czy, raczej chyba wszystkie Oceanusy również są w Yamagata produkowane. Natomiast Mudmaster już nie jest aż tak prestiżową linią, mimo że jest to zegarek w miarę drogi, to nie jest już taki, że tak powiem, top notch. Więc on jest produkowany, jak widać, w Tajlandii, chociaż w mojej ocenie nic nie, jakby nie ujmuje jego jakości, detalom. No, to jest po prostu, pamiętajcie, to nie jest produkcja, to jest złożenie zegarka. Oni składają z istniejących już elementów już wyprodukowanych, więc na przykład pewne elementy osobiście mi się bardziej podobają, jak na przykład wykończenie tego tutaj wkręta. Nie wiem, może mi się uda pokazać ten sposób wykończenia, że jest takie jakby współcentryczne pierścienie są frezowane, bardzo ładnie to wygląda. W porównaniu do tego to ta śrub, ten wkręt tutaj, o, ten od G W G, G W G tysiąc, to wygląda po prostu tanio. I no nie chcę powiedzieć tandetnie, bo to jest już, byłaby tu gruba przesada, ale precyzja wykonania tego wkręta, a tego jest delikatnie rzecz ujmując inna. Ten wygląda tak czysto technicznie, pięknie. Ja lubię takie deta-, detale, natomiast tutaj o, w G W G tysiąc taka bardziej taka wytłoczka, troszeczkę taki odlew. No to już nie jest ta precyzja, słuchajcie. Przynajmniej w mojej oczywiście ocenie, każdemu może podobać się co innego. Jeszcze chciałem właśnie Wam pokazać pasek. Zoba-, przyjrzyjmy się detalom, zobaczmy, jaką fajną on ma fakturę. To jest takie troszeczkę, troszeczkę jak taka blacha ryflowana, można by powiedzieć. I co jest jeszcze ładne w tym pasku, jak pod kątem sobie spojrzymy, to nie tylko jest ta struktura paska taka jakby porowata z tą blachę roflowaną, ale jak pod kątem spojrzymy, to tutaj są takie jakby takie wcięcia, takie faski, co też daje taki dodatkowy, miły efekt dla... O, o, teraz pod kątem to będzie bardzo ładnie widać. Bardzo fajny to właśnie daje taki efekt wizualny takiej trójwymiarowości tego paska. No i tutaj cały, cały ten wzór przebiega, oprócz oczywiście miejsc, gdzie są napisy, aż do samego, aż do samej koperty i ta sama sytuacja ma miejsce w górnej części paska. Też są te wcięcia, oczywiście te otwory tutaj w pasku nie spełniają żadnej funkcjonalnej roli poza faktem wentylacji dłoni. I przyjrzyjmy się właśnie jeszcze tutaj tej szlufce, która dla odmiany jest gumowa, nie jest metalowa, co ma swoje plusy i minusy. Plusy są takie, że nawet jak się zarysuje, po pierwsze, prawie nic nie będzie widać, po drugie, można ją dokupić. Nie sądzę, żeby była droga, bo jest to zwykła poli-, poliuretanowa szlufka. Minusem oczywiście jest no, wygląd. No, nie każdemu podoba się gumowa szlufka za, w zegarku za prawie cztery tysiące złotych. Także całe szczęście, że zostawili klamerkę niezmienioną. Zobaczcie, klamerki są identyczne. Możemy sobie je porównać od razu. Tak, bo, boczek w boczek. A, momencik, muszę oddalić, bo dwie się nie zmieszczą w kadrze. O, jest to dokładnie ta sama klamerka, oczywiście inne kolory, bo y, oryginalnie tu jest srebrna klamerka, dokładnie taka sama jak ta. Natomiast w Maharishi po prostu pasku jest czarna z czarnymi tymi języczkami blokującymi, dlatego też one, one się różnią, ale sam kształt i budowa klamerki są identyczne. Zobaczmy sobie jeszcze z boku. O, jest dokładnie ta sama, jak widzicie, budowa. Identyczna konstrukcja. Słuchajcie, no chyba wydaje mi się, że pokazałem Wam wszystko w tym zegarku. A może jeszcze na koniec dla czystej już formalności założę go to po prostu na nadgarstek, żebyście widzieli, jak ten zegarek wygląda na moim wątłym, około osiemnastocentymetrowym, no nawet może i siedemnaście i pół, bo dawno się nie mierzyłem, nadgarstku. O, i zegarek wygląda tak. O, tak on wygląda. Łapa drobna, osiem i pół mniej więcej rękawiczka dla zobrazowania tego, co ta moja ręka sobą reprezentuje. Tak z boku wygląda. Zobaczcie, bardzo ładnie zegarek przylega do nawet takiego chudego nadgarstka jak mój. No i teraz jeszcze go sobie tak możemy, o, a bo mi się światło odbija, obrócić. Wezmę tylko troszeczkę bliżej, o tak. No i spróbujmy go sobie tak na okrągło pokazać jeszcze raz. O i chyba mamy ten zegar opracowany. No bardziej ręki nie odkręcę niestety.
No i tak to wygląda. Nie wiem, jak waszym zdaniem, który, który kolor G W G dwa tysiące podoba, podoba Wam się najbardziej? jeden A jeden, czyli ten czar, po prostu czarno-szary taki, jeden A trzy, który właśnie teraz prezentuję, czy jeden A pięć, który prezentowałem ostatnio, ten yy, piaskowy. Możecie tam ewentualnie komentować, możecie tutaj yy, właśnie podzielić się swoimi odpowiedziami w sekcji komentarzy. Jak również zapraszam do dyskusji o tym zegarku i ewentualnie zadawania pytań, dzielenia się swoimi wątpliwościami w sekcji komentarzy. Mam nadzieję, że będziecie miło spędzali czas dyskutując zarówno ze mną, jak i ze sobą. Znaczy ze sobą w sensie między wami nawzajem, bo i takie dyskusje również się w moich komentarzach rodzą. To jest fajne, bo na, zanim ja zdążę czasem odpisać, to patrzę, a tu już ktoś, ktoś odpisał, znowu ktoś odpisał. Także robi się taka fajna mini społeczność pasjonująca się zegarkami, podobnie jak ja, Casio G-Shock. Także słuchajcie, bardzo dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie filmu. Znowu miał być krótki, wyszedł długi, no ale niestety tak mam. I zapraszam również do polubienia go, jeśli Wam się podobał, oraz do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, a lubicie filmy o zegarkach Casio G-Shock. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.